Wracasz do domu i ktoś pyta, jak było? Odpowiadasz odruchowo na nie w porządku, a w brzuchu masz twardy supeł i w gardle jakby korek. Jeśli to robisz, to o tobie. I to nie jest taki charakter, tylko automatyczny odruch ciała, żeby nie dopuścić niczego, co mogłoby cię odsłonić. To działa jak prosty mechanizm. Im bliżej prawdy o tobie, tym szybciej włącza się kontrola. Zmieniasz temat, robisz żart, dajesz raport zamiast odpowiedzi. Mówisz, to nic, choć w środku czujesz napięcie. I na krótką metę to naprawdę daje ulgę, bo odzyskujesz ster. Tyle, że ta ulga jest chwilowa, a cena rośnie. Nie chodzi o wielkie sekrety ani dramatyczne zwierzenia. Chodzi o codzienny nawyk ukrywania ran w drobiazgach. W tym, że nie prosisz o wsparcie, tylko ogarniasz. W tym, że kiedy ktoś okazuje troskę, czujesz irytację albo nieufność zamiast ciepła. W tym, że nawet w bezpiecznych relacjach trzymasz się na dystans, jakby bliskość miała coś od ciebie zabrać. Objawy są brutalnie konkretne. Trudno ci odpocząć, bo ciało nie schodzi z napięcia. Zasypiasz zmęczony, budzisz się zmęczony. W rozmowach masz wrażenie, że grasz rolę ogarniętego, choć nikt cię o to nie prosi. Kiedy ktoś pyta, co u ciebie, w głowie pojawia się szybki filtr. Ile mogę powiedzieć, żeby nadal wyglądać stabilnie? A czasem nie pojawia się nic. Pusto, jakbyś naprawdę nie miał dostępu do siebie. Są dwie rzeczy, które zwykle idą tu razem. Pierwsza. Ludzie widzą w tobie siłę i przestają dopytywać. Druga. Ty sam przestajesz wierzyć, że masz prawo nie dawać rady. I wtedy twoja moc robi się cicha aż do bólu. Tak cicha, że nie ma w niej miejsca na zmęczenie, złość, żal, bezradność. A to, co nie ma miejsca, nie znika. Zostaje w ciele i wychodzi bokiem, w chłodzie, wycofaniu, irytacji, czasem w nagłym odcięciu. W tym filmie dostaniesz trzy konkretne rzeczy. Mechanizm, który trzyma cię w tym trybie, ulgę, bo zobaczysz, że to nie jest wada charakteru, i zmianę perspektywy, dzięki której siła przestaje oznaczać milczenie, a zaczyna oznaczać wybór. Żeby to zrozumieć, trzeba zejść poziom niżej niż same myśli. To nie jest tylko kwestia tego, że nie lubisz się zwierzać albo że tak cię wychowano. W tym ujęciu kluczowe pytanie brzmi, Co twoje ciało robi, kiedy rozmowa zbliża się do czegoś prawdziwego? To jest podejście neurosomatyczne, czyli takie, które patrzy na psychikę przez pryzmat układu nerwowego i reakcji ciała. Bo wiele osób myśli, nie mówię o swoich ranach, bo jestem rozsądny. A w praktyce częściej jest tak, nie mówię o swoich ranach, bo moje ciało uznaje to za ryzyko. I kiedy ciało uznaje coś za ryzyko, włącza ochronę szybciej niż zdążysz to przemyśleć. Ta ochrona ma prosty cel: utrzymać kontrolę i nie dopuścić do przeciążenia. Jeśli kiedyś okazywanie słabości kończyło się wstydem, karą, ośmieszeniem albo chłodem, układ nerwowy mógł wyciągnąć wniosek: lepiej nie pokazywać nic. I nawet jeśli dzisiaj jesteś w innym miejscu, ten wniosek zostaje w automacie. Rzadkie pojęcie, które tu pomaga, to somatyczne domknięcie. Brzmi mądrze, więc powiem to po ludzku. To moment, w którym ciało zamyka klapę. Nie w przenośni, tylko dosłownie w odczuciach. Napina się brzuch, twardnieje klatka, spłyca się oddech, zaciska szczęka. Głos robi się bardziej płaski. I nagle możesz mówić o faktach, planach i zadaniach, ale nie masz dostępu do tego, co naprawdę poruszone. To nie jest świadoma decyzja, to regulacja. Układ nerwowy robi to, co potrafi, żebyś dał radę. Dlatego czasem wyglądasz na spokojnego akurat wtedy, kiedy w środku dzieje się najwięcej. Zobacz krótką sytuację z życia, bez wielkiej historii. Siedzisz przy stole, ktoś bliski mówi: widzę, że ostatnio jesteś jakiś przygaszony. Przez ułamek sekundy coś cię ściska, ale zanim to nazwiesz, odpowiadasz: nie, wszystko okej, po prostu dużo pracy. A potem przez resztę wieczoru masz wrażenie, że jesteś obok siebie, jakbyś oglądał własne reakcje z boku. Są dwie rzeczy, które łatwo tu pomylić. Pierwsza, możesz myśleć, że to chłód emocjonalny, a to często jest napięcie ochronne. Druga, możesz myśleć, że milczenie daje ci siłę, a ono często tylko utrzymuje ciało w gotowości. Diagnoza nie brzmi więc masz problem z otwartością. Brzmi twój układ nerwowy nauczył się, że bezpieczeństwo to brak ekspresji. I dopóki to się nie zmieni na poziomie ciała, próby bycia bardziej otwartym będą brzmiały jak polecenie. Zrób coś, co kiedyś było ryzykowne. W tym miejscu widać pętlę, która trzyma wszystko w ruchu, choć z boku wygląda jak opanowanie.
Kiedy pojawia się napięcie albo coś osobistego, ciało reaguje szybciej niż myśl. Zamykasz dostęp, przechodzisz na tryb zadaniowy, odpowiadasz krótko, rzeczowo, bez dramatu. Na chwilę robi się lżej, bo odzyskujesz kontrolę. Układ nerwowy zapisuje to jako sukces. Nie było chaosu, nie było zależności, nie było ryzyka i właśnie dlatego następnym razem zrobi to samo. Każda sytuacja, w której przemilczenie zadziałało, wzmacnia nawyk. Problem w tym, że to, co daje ulgę na 10 minut, podnosi napięcie na 10 godzin. Są tu trzy elementy, które nakręcają się nawzajem, choć rzadko są widziane razem. Najpierw kontrola, która daje poczucie mocy, potem napięcie, które nie ma gdzie się rozładować. Na końcu dystans wobec ludzi mylony z niezależnością. Każdy z tych etapów z osobna wydaje się rozsądny. Razem tworzą zamknięty obieg. I teraz zdanie, które warto zatrzymać na chwilę, nawet jeśli brzmi niewygodnie. Im dłużej nie pokazujesz swoich ran, tym bardziej twoje ciało wierzy, że ich pokazanie byłoby zagrożeniem. To jest ta prawda, która idzie pod prąd popularnych rad. Po prostu się otwórz, brzmi sensownie, ale dla domkniętego układu nerwowego jest jak polecenie. Zdejmij zbroję w środku bitwy. Nic dziwnego, że pojawia się opór, irytacja albo cynizm. Nie dlatego, że nie chcesz zmiany, tylko dlatego, że ciało nie czuje się bezpiecznie. Inna rada, która często szkodzi, to nacisk na bycie wrażliwym. Jeśli przez lata nauczyłeś się, że wrażliwość kończy się stratą, próba nagłego odsłonięcia się nie przynosi ulgi, przynosi przeciążenie i wtedy łatwo dojść do wniosku: to nie działa, to nie dla mnie, ja już taki jestem. W pętli jest jeszcze jeden, bardzo cichy moment. Z czasem rośnie stawka. Po latach milczenia pojawia się myśl: teraz to już za późno, albo gdyby ktoś zobaczył, co jest pod spodem, wszystko by się rozsypało. I w tym momencie strategia ochronna przestaje być tylko zachowaniem, zaczyna być tożsamością. Twoja siła, zamiast dawać oparcie, zaczyna cię usztywniać. Nie dlatego, że jest fałszywa, tylko dlatego, że została zbudowana wyłącznie na jednym filarze kontroli, a ciało nie potrafi długo żyć w kontroli bez kosztów.
To, co naprawdę zaczyna zmieniać ten wzorzec, nie polega na mówieniu więcej, głębiej ani częściej. I na pewno nie polega na zmuszaniu się do otwartości. Momentem zwrotnym jest coś innego. Ciało zaczyna doświadczać, że nie każda ekspresja kończy się utratą kontroli. Na początku to jest bardzo niepozorne. Często wygląda jak chwila zawahania. Zanim odpowiesz automatycznym wszystko ok. Jak zauważenie napięcia w brzuchu albo w klatce piersiowej, zamiast natychmiastowego spięcia się. Jak zostanie przy tym uczuciu o sekundę dłużej, bez potrzeby tłumaczenia go komukolwiek. Momentem zwrotnym jest chwila, w której odkrywasz, że nie musisz ujawniać wszystkiego, żeby przestać się ukrywać. To bardzo ważna różnica. Siła nie polega na totalnej szczerości. Polega na tym, że ekspresja przestaje być zakazana, że nie musisz jej blokować z automatu. Są dwa przesunięcia, które zaczynają się wtedy dziać naturalnie. Pierwsze, napięcie w ciele przestaje być jedyną formą kontroli. Zamiast ciągłego trzymania się w ryzach pojawia się regulacja. Czasem przez oddech, czasem przez głos, czasem przez krótkie zdanie, które jest prawdziwe, ale bezpieczne. Drugie, relacje przestają być polem do zarządzania wizerunkiem, a zaczynają być przestrzenią kontaktu. Z życia, bardzo zwyczajnie. Ktoś pyta, czy wszystko w porządku. Zamiast raportu mówisz, jestem zmęczony, ale nie chcę teraz w to wchodzić. I nic się nie wali, nikt nie odchodzi. Ciało to rejestruje. Dostaje nową informację. Można zaznaczyć granicę bez zamykania się w środku. Momentem zwrotnym jest też to, że twoja siła przestaje być ciągłym wysiłkiem. Decyzje stają się prostsze, bo nie są podejmowane z poziomu napięcia. Granice są czytelniejsze, bo nie muszą być bronione chłodem. Nawet samotność zmienia jakość. Nie jest już ucieczką, tylko wyborem. To nie jest proces, który robisz dobrze. To proces, który zaczyna się sam, kiedy przestajesz wymagać od siebie starej definicji mocy. Ciało nie potrzebuje argumentów ani motywacyjnych haseł. Potrzebuje doświadczeń, które powoli pokazują, teraz jest inaczej niż kiedyś. Jeśli coś z tego materiału zostało z tobą dłużej niż jedno zdanie, to prawdopodobnie nie dlatego, że było nowe, raczej dlatego, że nazwało coś, co od dawna było obecne, ale nie nazwane.
Cichą umowę z samym sobą, że dasz radę, bez pokazywania, jak bardzo coś cię kosztuje. To ważne, żeby powiedzieć to wprost. Ta strategia nie była błędem. Była rozsądna w warunkach, w których powstała. Chroniła cię przed wstydem, odrzuceniem, chaosem. Problem zaczyna się dopiero wtedy, gdy nadal ją stosujesz w miejscach, gdzie nie jest już potrzebna, gdzie ciało nadal reaguje jak kiedyś, mimo że sytuacja jest inna. Prawdziwa siła nie polega na tym, że nic cię nie dotyka. Polega na tym, że coś może cię dotknąć i nie musisz natychmiast zamykać się w środku. Że twoja stabilność nie zależy wyłącznie od kontroli, ale także od zdolności do regulacji. To ogromna różnica, choć z zewnątrz bywa niewidoczna. Są dwie drogi, którymi ludzie często idą na końcu takich refleksji. Jedna to myśl, to ciekawe, ale ja już tak mam. Druga to pytanie, a co by się stało, gdybym choć raz nie zrobił tego automatycznie? Ta druga nie wymaga rewolucji, wymaga tylko chwili uważności. Wyzwanie, które zostawiam na koniec, jest proste i niewidoczne dla innych. W najbliższych dniach złap jeden moment, w którym masz odruch zamknięcia się, zmiany tematu, zdania nic się nie stało, mentalnego cofnięcia się o krok i zamiast działać, tylko zauważ napięcie w ciele. Nic z nim nie rób, nie poprawiaj, nie analizuj. Zauważ. To wystarczy, żeby stary wzorzec dostał pęknięcie. A czasem właśnie od takich pęknięć zaczyna się prawdziwa zmiana. Nie głośna, nie spektakularna, ale realna.